Cześć, ludziska, to Pigulski, a to jest ponownie One Shot. Pewnie się teraz zastanawiacie, dlaczego wracam do tej gry, skoro już skończyłem fabułę. Otóż dowiedziałem się, że jest więcej do odkrycia. Osoby, które po raz pierwszy raz widzą tą grę, proszę, aby przed obejrzeniem tego odcinka zapoznały się z moją poprzednią rozgrywką. Link znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu. Jak pewnie widzicie, giereczkę mam po polsku, link do spolszczenia będzie w opisie. A dla tych, którzy się będą zastanawiać, dlaczego mam zmienione imię na Pigulski, to dlatego, że straciłem save'a i musiałem stworzyć nowego. Dobra, no to po tym dłuższym wstępie zaczynajmy. Dedykujemy tą grę naszemu przyjacielowi Felixowi, The Judge, Aaronowi Mullinsowi. Spoczywaj w pokoju. No nadal jest to dosyć smutne, że ktoś im tam umarł z teamu. Eee, no i witaj ponownie, Niko. Trzy kropki. Halo? Pigulski? Eee, zaraz. Co w ogóle znaczy to słowo? Pigulski. Dlaczego to imię brzmi tak znajomo? Okej, widzę, że już tekst jest na samym początku dosyć bardzo zmieniony. No jesteśmy w tym pokoju. Drzwi są zamknięte. Okej, zakładam, że pewnie coś się zmieni, ale może później. Zakurzone książki. Jest tutaj zbyt ciemno, by je przeczytać. Okej, przez okno pada odrobinka światła. Okej, to pewnie drzwi są zamknięte, dokładnie. Dobra, no to wejdźmy do komputera. Wpisz hasło, podpowiedź, dokumenty. Dobra. Jak zrobimy? E, nie mogę wyjść z trybu pełnoekranowego. Nie mogę wyjść z trybu pełnoekranowego. Może jak wyjdę z tego wpisywania hasła, to będę mógł. Więc wpiszmy na razie byle co. Czy mogę teraz wyjść z trybu pełnoekranowego? Tak, mogę, spoko. No to wejdźmy sobie do dokumentów i faktycznie coś tu jest. Dobrze, to dajmy sobie na pełny ekran i przybliżmy. Wygląda na to, że udało Ci się usunąć wszystkie ograniczenia. To oznacza, że czas kontynuować. Zakończyłem już niezbędne przygotowania. Ta sesja przebiegnie w zupełnie inny sposób niż poprzednia. Jeśli rozpoznasz mój symbol, to będziesz wiedzieć, co robić. Muszę przyznać, że to będzie ryzykowne. Prawdopodobieństwo, że stan istoty się pogorszy, jest całkiem wysokie. A jeśli to się stanie, to... To co, mój kolego? <laughs> Spójrz na mnie! Najpierw proszę cię o przysługę, a potem próbuję z tego wszystkiego się wycofać. Rozumiem, jeśli chcesz zostawić część pytań bez odpowiedzi. Rozumiem, jeśli nie wierzysz w szczęśliwe zakończenie. Rozumiem, jeśli po prostu boisz się tego, co się może wydarzyć. Ja też, ja też się boję. Okej, zaczyna się robić dosyć poważnie. Jeśli ten świat ci się podoba, jeśli ta historia cię satysfakcjonuje, jeśli naprawdę nie chcesz, by cokolwiek się zmieniło na lepsze lub na gorsze, to Udaj, że ta wiadomość nie istnieje. Kontynuuj swoją aktualną podróż. Korzystaj z dziennika w taki sposób jak w poprzedniej sesji, ale pamiętaj, że ta opcja zawsze na ciebie czeka. E, okej, okej. Ale proszę cię, zastanów się, Mesjasz. Moje dzieci! Wszyscy zasługują na dobre zakończenie. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia. Okej, następna wiadomość od twórcy tego świata. No wiecie, jakimś bogiem intelektualnym nie trzeba być, żeby ogarnąć, że hasłem są te pogrubione literki. Czyli tutaj mamy tak, S, O, L, S, T, I, L, S, Solstice. No dobra, no to wejdźmy do gry i wpiszmy sobie tu oczywiście tutaj hasło. Wpisz hasło, podpowiedź, dokumenty, super. E, dobra, no to wpiszmy sobie Solstice. E, chwila, gdzie jest S? A, tu jest S. S, E, O, E, L, E, aha, tu jest S, T, I, E, C, E. Okej, dobra. Dostęp przyznany. Dobra, jesteśmy w komputerze, okej. Kolega z poprzedniego podejścia pewnie jest w szoku. Odnaleziono mnie, ale po co? Już za późno, z tego świata niewiele zostało. To stanie się oczywiste, gdy wyjdziesz na zewnątrz. To miejsce nigdy nie było warte ocalenia. Nadal chcesz spróbować? W takim razie pamiętaj, twoje czyny mają wpływ na Niko. Twoją misją jest pomóc Niko wrócić do domu. I najważniejsze. Nie, to nie ma sensu. Czy to... Czy to już się wydarzyło, Pigulski? Ale to niemożliwe. To była tylko jedna szansa, a potem miała nastać wieczna ciemność. Okej. Niko słyszy dźwięk otwierających się drzwi. Pigulski. To brzmi tak znajomo. Dobra, czy mogę wejść do toalety? Mogę. Stoi tutaj zwiędła roślinka, jest sztywna i sucha. Gałązka się ułamała. O, szkoda. No to chodźmy do zlewu. Para świecących żółtych oczu wpatruje się w Niko. <laughs> Dobra, toaleta? W toalecie nie ma wody. Szkoda. Kranu nie da się odkręcić. No cóż, żegnaj toaleto. Dobra, no to wychodzimy stąd. Halo? Jest tam kto? Nikogo nie ma, Niko. Ale za to ja wiem, że tu jest zagadka do rozwiązania, której odpowiedź już znam. Drewno w kominku wygląda na świeżo ułożone. Może da się je rozpalić? Da się i nawet wiem czym. Tutaj jest w lodówce właśnie butelka alkoholu. Niko ją podnosi. Dobrze. I z tego co pamiętam, miałem to połączyć z tym patykiem. Okej. Pod czym mamy ekwipunek? E, zaraz chwila, bo to jest inaczej jak w Undertale'u. Pod S, dobra. Butelka alkoholu, sucha gałązka. Musi, możemy sobie tutaj łączyć itemki.
Więc sobie to zróbmy. Niko zanurza gałązkę w alkoholu. Super. No i mamy mokrą gałązkę. Mamy w ogóle dziennik, nie wiem, czy on tutaj był. Telewizor wystrzelił niebezpiecznie wyglądającą iskrę. Dobra, i mamy pewnie... Aha, muszę to wyjąć. Niko wyciąga gałązkę. Okej. A, subcio. No i teraz do kominka. Dobra. Podpaliliśmy ognisko i mamy tutaj chyba klucz. Coś leży na ziemi i błyszczy w płomieniach kominka. Jest to mały metalowy przedmiot zaklinowany w dziurze między deskami. Niko go podnosi. Super. Klucz do piwnicy. Pójdziemy sobie ją teraz w sumie otworzyć, bo czemu nie? Aha, dobra, zaś zapomniałem, że muszę wyciągnąć ten klucz. Cały czas się w ogóle zastanawiam, czy ten dziennik był tutaj przy naszym pierwszym podejściu. Prawdopodobnie nie i jest to nowy jakiś przedmiot. Dobra, schodzimy sobie teraz prawdopodobnie po naszą, o właśnie tutaj pewnie teraz widzicie, żaróweczkę. Kurde, tak bardzo mi brakowało tej gry, jakby ona jest jedną z moich ulubionych. Dobra, podnosimy sobie żaróweczkę i nagle nastaje światłość. Dobra, wróćmy się do tego pokoiku wyżej, bo jakoś w końcu trzeba się wydostać z tego opuszczonego domu. Niestety nie mogę biegać po schodach, może to nawet i lepiej, bo Niko by się wywrócił i zrobił sobie pewnie krzywdę. Dobra, jesteśmy już na samej górze i musimy się tutaj udać do przejścia na naszej tutaj lewej stronie, okej. Okay. I wkła... Nie mogę włożyć żarówki, bo nie mam jej teoretycznie wyciągniętej. Dobra, i teraz wkładamy sobie żarówkę do tych tutaj drzwi. I wychodzimy gdzie? Przedostajemy się do pustkowi. To wyglądało, jakby miał coś do mnie powiedzieć, ale on jeszcze nie wie, że ja istnieję. Pozostałości komputera. Super, super. Dobra, wychodzimy stąd. I jesteśmy na pustkowiach. Boże, jak ja kocham te grafiki, naprawdę. One są takie piękne. Dobra, nie będziemy przedłużać, wiem dokładnie co robić. Musimy się udać do tego tutaj robocika od przepowiedni, żeby uświadomił Niko o jego prawdziwym przeznaczeniu, więc hello. A, ta żarówka, wreszcie jesteś. I ja? Tak! Witaj w naszym świecie. Cieszy mnie twoje przybycie. Tak. E, dzięki. E, coś nie tak, Niko? Przepraszam, nie do końca wiem, co się dzieje. A, racja. Pozwól mi wyjaśnić ci kilka rzeczy. Mogę zapytać, jak wyglądało miejsce twojego przybycia? Nie pamiętam dokładnie. To był taki dziwny dom i było w nim strasznie ciemno. O, czyli to było tajemnicze, ciemne miejsce. Mhm, dokładnie jak w mojej przepowiedni, tak. Jesteś zbawcą, na którego czekaliśmy. To ty uratujesz nas przed wieczną ciemnością.
A teraz przekażę ci kluczowe informacje. Proszę, pytaj o cokolwiek. W porządku. Może mi opowiesz o Pigulskim, tak, opowiedz mu o mnie. Po obudzeniu się w tamtym domu w mojej głowie pojawiło się imię Pigulski. Nie wiem dlaczego. A potem pojawiło się też na komputerze. A, to nasz Bóg. O, racja. Chyba. Chyba coś pamiętam. Pamiętasz? Chwilka, ale to niemożliwe. To ja miałem ci o tym opowiedzieć. Skąd? Skąd ty to wiesz? O, to po prostu miało sens. A, może porozmawiasz teraz z naszym Bogiem? Spoko. Muszę zamknąć oczy i się skupić, prawda? To też wiesz. Cześć, Niko. Hej, Pigulski. Zadam ci dziwne pytanie. To nie jest, to nie jest nasze pierwsze spotkanie. Tak, Niko, to nie jest nasze pierwsze spotkanie. A, ale nadal nie wiem, kim jesteś. Mam po prostu takie dziwne przeczucie. Ech, to na pewno brzmi strasznie głupio. Wybacz. Ale miło cię poznać, Pigulski. Mam na imię Niko. Tak, ciebie już znam, mój koci przyjacielu. Pigulski naprawdę istnieje. Pigulski zawsze będzie cię wspierać. W końcu jesteś Mesjaszem. Czy możesz mi opowiedzieć o... Dobra, lecimy po kolei, bo z tego co pamiętam chyba mnie nie mogło wypuścić bez porozmawiania o wszystkim, więc czy możesz mi opowiedzieć o... o tym świecie? Nie mam zbytnio pojęcia, gdzie jestem. Prawie nic nie widzę, jest tu tak ciemno. Nasz świat nie zawsze był tak mroczny, ani tak zniszczony, ale czas nie czeka na nikogo, nawet na zbawców. Świat został podzielony na trzy regiony. Obecnie jesteś na jego krańcu, czyli na pustkowiach. Na szczycie wieży, którą pewnie teraz widzisz na horyzoncie. Kiedyś było nasze słońce. O, czyli to tak nazywa się ten wysoki budynek. I jak będziesz zbliżać się do centrum, odwiedzisz kolejne regiony. Gdzieś w tym posterunku powinna znajdować się mapa. O, możesz mi opowiedzieć o tej żarówce. Była w tamtym ciemnym domu. W twoich rękach znajduje się nasze nowe słońce. Wasze słońce? Tak! Lata temu nasze poprzednie słońce znajdowało się na szczycie tamtej wieży i wypełniało ten świat życiem. Ale pewnego dnia światło zgasło. O, świat nadal opiera się resztkami sił. Powierzchnia tego świata jest bogata w pierwiastek zwany fosforem. Na szczęście dla nas ten pierwiastek przetrzymał energię naszego poprzedniego słońca i teraz jest naszym jedynym źródłem światła. Jednak jego energia kiedyś się wyczerpie. Kiedy ostatnie światło zgaśnie, nasz świat przepadnie wraz z nim. O, ale teraz, skoro tu jesteś, z nowym słońcem, to jesteśmy uratowani. Musisz je zwrócić do wieży, ale to bardzo daleko. Tak, w ten sposób zaczyna się twoja wędrówka. Słońce jest delikatne, więc zachowaj ostrożność. Jak zostanie roztrzaskane, to świat ulegnie zniszczeniu. O, czy możesz mi opowiedzieć o... Ostatnia rzecz. Jak wrócić do domu?
O, nie chcę zabrzmieć niegrzecznie, ale mam kilka wątpliwości. Nadal nie mam pojęcia, dlaczego tu jestem. Jeszcze kilka godzin temu byłem z moją mamusią, a teraz czuję się jak w złym śnie. Ja chcę do domu. Twoją misją jest uratować nasz świat. Tak jak moją misją jest opowiedzieć ci o naszym świecie. Nie jestem w stanie pomóc ci w sposób, którego nie ma w moim oprogramowaniu. Wybacz mi. O. Dobra. Na razie nie ma więcej pytań. Wspaniale. Powodzenia! Dobra, jak pewnie wiecie lub też nie, nie ma sensu w ogóle tam wchodzić do tego budynku, nic tam nie zdziałamy. Od razu przejdziemy się do naszej robotycznej koleżanki, bo bez jej pomocy nic naprawdę nie mogliśmy wykonać w tych lokalizacjach. Dopiero ona nas później nakierowywała, jak i co dalej działać. Także chodźmy tutaj, okej, tutaj na górę, aha. I tutaj były te takie rozwidlenia. Yy, tu jest kartka, ją już czytaliśmy ostatnio, więc chodźmy sobie do góry, bo to był ślepy zaułek. Chodźmy na prawo do góry, okej, tu są jakieś silniki. Tu widzę, że jest następna notatka, także wróćmy się, no to chodźmy tutaj, nie pamiętam, czy to było tutaj to przejście, nie, kolejna kartka, więc wróćmy się i chyba poszedłem w każdą możliwą złą drogę. Chyba tutaj się do niej szło. Eee, tak, chyba to było to miejsce. Tak, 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 bo tu był ten robot. Robot, brakuje mu prądu, tak jak reszcie. Szkoda. Dobra. I tak, dokładnie. Tutaj troszeczkę na prawo i jesteśmy w jej domu. Cześć. Żarówka. To ty jesteś Mesjaszem? Tego co wiem, to tak. Spodziewałem się kogoś wyższego, albo przynajmniej kogoś, kto nie wygląda jak kociak. Bo tym jesteś, jakimś kotem, prawda? Nie, nie jestem kotem. Masz oczy jak kot, ale koty chodzą na czterech łapach. Dobra, nieważne. Dziecko takie jak ty, naszym zbawicielem, coś mi tu nie pasuje. Ale tamten robot powiedział, że to nie jest pomyłka. Wiem. Ech. To zabrzmi szorstko, ale moim zdaniem będzie lepiej, jak odejdziesz i po prostu pozwolisz temu światu umrzeć w sposób naturalny. Świat już bardzo długo się rozpada. Ten stopień rozkładu mało prawdopodobny, żeby słońce mogło to naprawić. Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje na zewnątrz. Nie widzieliśmy w sumie prawie nic. I nie możemy tak po prostu odejść. O, czyli jesteś tu od niedawna. W takim razie pewnie kierujesz się do wieży. Mhm. To tam właśnie mam zanieść żarówkę, e, słońca, tak? Tak, na sam szczyt. Wiemy, że wieża zawiera siłę, której nikt nie zdołał pojąć. A siła ta jest najsilniejsza na szczycie. Może wyślę cię do domu, jak zakończysz swoją misję. O, ale nie wierz mi na słowo. Okej, dobra.
Tu masz ten swój domek. Cześć. To jest wewnątrz wieży. Nie wiem, nikt tam nigdy nie był. A przynajmniej w historii nic nie jest o tym wspomniane. To kto ją zbudował? Zbudował? Tego co wiemy, to była tutaj od początku tego wszechświata. Znam kogoś, kto chciał ją zbadać, ale... Ech. A? Nigdy mi nie powiedział, czy do czegoś doszedł. Okej, tą historię już znamy. Wystaje coś z półki. A, to śrubowkręt. Weź go, jeśli chcesz, może ci się przyda. O, jest pani pewna? Tak, mam ich sporo. Dziękuję. Dobra, zdobyliśmy śrubowkręt. Tutaj jest list, który już czytaliśmy. Więc wychodzimy stąd. No i co, idziemy zbierać pierwsze potrzebne przedmioty. Chodźmy do jaskini, bo tutaj pamiętam, że było szkiełko, które było potrzebne. Czekaj. Które było potrzebne później. No cześć. Zauważyłam, że idziesz w tym kierunku. Te kopalnie zostały opuszczone dawno temu, więc nie mogę zagwarantować, że jest tam bezpiecznie. Jeśli musisz tam wejść, to moim obowiązkiem jest przynajmniej raz ci potowarzyszyć. O, dziękuję. Okej, no jesteśmy w tych jaskiniach i mamy tutaj tą głowę robota. Na pewno sobie ją zgarniemy. Tutaj na podłodze leży mały przedmiot. Wygląda trochę jak aparat, a raczej to, co zostało z aparatu. Może nawet kiedyś to była jakaś część robota. O, albo nie, sama nie wiem. Dobra, no i zdobyliśmy aparat, więc sobie wyjmiemy już z niego szkiełko. Mam użyć śrubokrętu, aby wyciągnąć soczewkę. Okej. Gotowe. Dobra, no i mamy soczewkę. Yy, Okej. I tutaj na prawo... Uważaj na siebie. I tutaj na prawo nic nie było. Yy. Co to było? <laughs> Co jest? Wszystko w porządku? Myślałam, że zaraz zemdlejesz. Coś pojawiło mi się przed oczami. E? Taki jakby sen. Co? Wydaje mi się, że to był robot z żółtym okiem. To dziwne. Na pewno dobrze się czujesz? Tak. Wiesz, jak teraz o tym mówisz, to był kiedyś robot, który chciał wrócić do opuszczonych kopalni, pomimo że kopalnie były już od dawna opuszczone. Mam nadzieję, że wszystko z nim w porządku. Nie wyglądał na zepsutego czy coś. Ale wie pani, nie było czasu mu się dokładnie przyjrzeć. No naprawdę, to wyglądało jak sen. Był tak blisko mnie. To brzmi jak jakiś błąd graficzny, albo halucynacja, albo inna dolegliwość istot żywych tego typu. Eee, czy ten robot, którego pani zna, ma żółte oko? Żaden z robotów na mojej drodze tak nie wyglądał. Nie mam pojęcia. Nigdy sama go nie spotkałam, tylko słyszałam o nim od mojego przyjaciela. Pani przyjaciela? Chwila, coś jest w mojej kieszeni.
Książka. Uuu, książka błyszczy. Co się? To wcześniej nie świeciło. Czy to jest? Miałem właśnie zadać to samo pytanie. Skąd masz tą książkę? Eee, mam ją tak długo, jak tu jestem. Jakoś mnie to nie zastanawiało. Po przyjrzeniu paru stron nie jestem w stanie zrozumieć nawet jednego słowa. Czy z czymś takim Mesjasz powinien się obudzić? Nie, nie słyszałam o takim przypadku. No właśnie, coś tu jest nie tak. Ale wiem, kto to napisał. Uuu. Jednakże widziałam jego książki jedynie z czarną koniczyną na okładce. Skoro zadał sobie trud, aby użyć tutaj żółtego fosforu i fakt, że w ogóle masz tą książkę, zaintrygowało mnie to. Żółty fosfor? A, tak, to ten rzadki fosfor. I według ludzi to właśnie z niego jest zrobione słońce. Niko, skąd ty o tym wiesz? E, chwila. Skąd ja to wiem? Nikt mi przecież o tym nie mówił. Eee, mogę ci pokazać, jak chcesz. Jej. Mój przyjaciel dał mi to dawno temu. Piękne. O, w tym naszyjniku też jest koniczyna. Tak jak w mojej książce. No wiesz, obie te rzeczy dostaliśmy dokładnie od tej samej osoby. A, dlatego właśnie uważam, że ten dziennik będzie ważny. Dopiero teraz zaczął świecić? Tak, czyli stało się to chwilę po twojej wizji. To musi coś znaczyć. Może spróbuj jeszcze raz go przeczytać. Tak, to spróbujmy go jeszcze raz przeczytać. Świecący dziennik. E, to jest to miejsce, tu jest wagonik. O, jest tu taka strona. Wygląda trochę jak rysunek tego pokoju. Może oznacza to, że mamy tu przyjść? Już to zrobiliśmy. Czyli jesteśmy na dobrej drodze? E, okej. Może ty mi powiesz, co ja mam z tym zrobić? Może powinieneś przyjrzeć się dokładniej dziennikowi. Ale już to zrobiłem i nic się <laughs> nie stało. No, jakby okej. I to teraz, bo nie do końca mój mózg kuma. I tak. Spoko. Yy, myślałem, że on się zaraz tu pojawi, ale no nie pojawił się. Może jakoś z innej strony muszę tutaj wejść? Dziwne. Dobra. Nie mam pojęcia, co zrobić, szczerze. Na razie może stąd wyjdźmy, bo to jest e, dziwne. Ewentualnie ja jestem zbyt głupi, aby to <laughs> pojąć. Idziemy? Mhm. Okej. I znów jesteśmy tutaj, a... Dziwny dziennik, znaleziony na pustkowiach, napisany w nieznanym języku. Hmm. Przestał świecić, ciekawe. Coś mi tu nie pasuje, zaraz wróćmy się jeszcze raz do tej kopalni. Okej. I patrzcie, zaczął świecić. No, pokazuje mi tu wózek, ale co, mam go stworzyć, czy, czy jak?
Eee... Świecący dziennik. Hmm, może muszę to połączyć z żarówką? Nie, nawet się nie da, tylko mi się otwiera ta strona. Ciekawe. Ej, ale patrzcie, tu coś jest na ziemi. O, koniczyna. Może, nie wiem, muszę tutaj otworzyć ten dziennik czy coś? Okej. Okay. E... Aha, miałem porównać idealnie. Okej, wózek się pojawił. Co się właśnie stało? To nie jest halucynacja, prawda, Pigulski? Ten wagonik pojawił się jakby nigdy nic. Ale nie mam stuprocentowej pewności. Trochę mnie pochłonęło przeglądanie tego dziennika. Lepiej przyprowadźmy tu tamtą panią robot. E, spoko. Przeglądając dokładniej ten dziennik, udało mi się znaleźć stronę, na której był rysunek tego pokoju. Po oderwaniu wzroku ten wagonik pojawił się jakby nigdy nic. Czy powinniśmy się martwić? Mmm, wygląda jak wagonik do podstawowych zastosowań wydobywczych, co oznacza, że najpewniej wykrył ruch w tym pokoju i sam się tu przysłał. A, to ma sens. Jestem tylko zaskoczona, że nadal działa. Czyli mamy już działający pojazd. Nie mam pojęcia, dlaczego możesz chcieć odwiedzić głębsze kopalnie, ale jeśli chcesz, to mamy teraz taką opcję. Eee, czy my w ogóle zmieścimy się w tym wagoniku? Nie. Ale fajnie byłoby, jakby pani z nami poszła. Wiem, że Pigulski tu jest, ale szczerze, to miejsce przyprawia mnie o ciarki. O, nadal mogę ci towarzyszyć. Będę musiała tylko iść po torach. Nie jest to troszkę ryzykowne? Magnetyczne szyny przytrzymają mnie w miejscu. Niebezpiecznie jest po nich iść, jeśli jesteś istotą organiczną. Tak jak ty. Rozumiem. Będę tu czekała, jeśli będziesz mnie potrzebował. Okej, to wejdźmy do tego wagoniku. Okej, to jedziemy. No to co? Jedziemy. E, zaraz, czym się steruję? E, aha, dobra, strzałkami w prawo i w lewo. Okej, nie mogę się cofnąć. Dzień dobry. Czy coś się stało? Nie. Okej. <laughs> Witaj ponownie. Dzień dobry. <laughs> Ale słodkie teksty. Dobra, no to co? Lecimy w głąb tych kopalni.